Program Bezpartyjnego Samorządowego Bloku B B S-u jest do powiatu jest równie ambitny, aczkolwiek dostosowany do kompetencji, jakie ma powiat. I jest równie realny. Opiera się przede wszystkim na ścisłej, dalszej współpracy między powiatem a gminami tworzącymi powiat. W skrócie założenia tego programu brzmią następująco. Jako pierwsze zadanie budowa obwodnicy Oławy i obwodnicy Jelcza-Laskowic. Punkt drugi. Rozbudowa Liceum Ogólnokształcącego imienia Jakuba Sobieskiego w Oławie. Budowa zespołu szkolno-przedszkolnego dla dzieci niepełnosprawnych. Ci Państwo, którzy się interesują pracami powiatu, to zdają sobie sprawę, że nad tymi zadaniami już Rada Powiatu rozpoczęła pracę. To nie są zadania na jedną kadencję. Kolejny punkt to zwiększenie nakładów w budżecie powiatu na rozwój sportu i kultury, szczególnie myślimy o dzieciach i młodzieży. Uważamy, że konieczne jest systemowe wspieranie najbardziej aktywnych klubów sportowych i organizacji pozarządowych działających w powiecie. Dobra współpraca pomiędzy samorządami powiatu oławskiego w zakresie remontów i modernizacji dróg powiatowych. Współpraca z gminami wiejskimi w zakresie udrożnienia sieci kanalizacji deszczowej. Kolejny punkt to wspieranie rozbudowy szpitala i usprawnienie specjalistycznej opieki medycznej. Coś dla ducha też koordynacja działań wszystkich samorządów w zakresie promocji turystycznej powiatu. I myślimy tu o utworzeniu zintegrowanych szlaków turystycznych i ścieżek rowerowych. No i punkt, który myślę, że jest bliski wszystkim, ja czuję, że mnie najbardziej, a mianowicie usprawnienie pracy urzędu, w tym mam tu na myśli starostwo powiatowe, bo jeżeli tam będzie coraz lepiej praca wyglądała, to i nam wszystkim będzie się lepiej żyło i lepiej załatwiało sprawy. Dziękuję bardzo.